Jeżeli posiadasz nagranie wypadku lub niebezpiecznej sytuacji na drodze w naszym kraju i chcesz, aby znalazło się ono na naszym kanale, prześlij nam je na adres e-mail drogipopolsku@gmail.com.
Jedziemy. Ale się walnęli ładnie. Widziałeś?
Nie. Widziałam.
To ma być.
Zuchwała kradzież w Wilanowie, łupem padł wyjątkowy samochód. Nie było to Ferrari, ale skradziony pojazd z pewnością wzbudzał ogromne emocje. Pod nieobecność właścicieli złodzieje włamali się do willi w Wilanowie, wynosząc przedmioty i gotówkę o łącznej wartości 1,2 miliona złotych. Jednak ich triumf nie trwał długo. Daleko nie uciekli. Dzięki systemowi GPS skradzione samochody zostały szybko namierzone w Piasecznie, na terenie powiatu wołomińskiego. Lotus Eletre, wyjątkowy egzemplarz na polskich drogach, został porzucony na jednej z osiedlowych ulic. Natomiast skradziona również Kia EV6 zakończyła swoją podróż w dużo gorszym stanie, rozbita, z rannym i nieprzytomnym mężczyzną w kabinie. Ten Lotus to prawdopodobnie jedyny w Polsce egzemplarz. To właśnie ten pojazd był najbardziej intrygującą zdobyczą złodziei. Luksusowy elektryczny SUV to prawdziwa rzadkość nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Od rozpoczęcia produkcji w 2022 roku brytyjska marka sprzedała zaledwie kilkanaście tysięcy egzemplarzy. Czy złodzieje wiedzieli, co okradną? A może to przypadek? Co myślicie o tej sprawie? Dajcie znać w komentarzach. W województwie pomorskim, w okolicach Nowego Dworu Gdańskiego, miało miejsce zdarzenie, które zszokowało lokalną społeczność.
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Jacek Z., znany w regionie samorządowiec i sołtys kątów rybackich, dopuścił się agresywnego zachowania, które zostało uwiecznione na nagraniu przez żonę poszkodowanego. Film trafił do internetu, a sprawca szybko został zidentyfikowany.
Poszkodowane małżeństwo zgłosiło się do szpitala, gdzie u mężczyzny stwierdzono obrażenia, w tym siniaki w okolicach żeber oraz wybity ząb. Zdarzenie zostało natychmiast zgłoszone na policję w Nowym Dworze Gdańskim. Jak podaje gazeta Fakt, 38-letni sołtys zaczął ponosić konsekwencje swojego działania. Policja potwierdziła, że jeszcze tego samego dnia Jacek Z. zgłosił się na komisariat i został zatrzymany. Obecnie trwają dalsze czynności ścigania sprawcy, w tym analiza dostarczonych nagrań oraz wyjaśnianie okoliczności zdarzenia. Niemiecka firma specjalizująca się w luksusowych modyfikacjach samochodów zaprezentowała nowy pakiet tuningowy dla Tesli Cybertruck, który z pewnością przyciąga uwagę fanów motoryzacji. Zmiany obejmują zarówno wygląd zewnętrzny, jak i wnętrze pojazdu, podkreślając jego agresywny charakter. Pakiet wprowadza szereg modyfikacji, które nadają Tesla Cybertruck jeszcze bardziej futurystyczny i sportowy wygląd. Zmieniony został zderzak przedni oraz grill, który teraz jest bardziej wyrazisty i dynamiczny. Zastosowanie nowych elementów aerodynamicznych, takich jak boczne wloty powietrza, poprawia nie tylko wygląd, ale i stabilność pojazdu. Dodatkowo zadbali o nowy zestaw felg, który świetnie komponuje się z ostrym, kanciastym designem samochodu. Całość dopełniają detale wykonane z włókna węglowego, które dodają pojazdowi lekkiego i nowoczesnego wyglądu. Wnętrze zostało zaprojektowane z myślą o luksusie i komforcie. Zastosowano najwyższej jakości skórzane wykończenia oraz elementy z włókna węglowego, które podkreślają sportowy charakter pojazdu. Zmodyfikowano również deskę rozdzielczą oraz panele drzwiowe, a także dodano nowoczesne akcenty, które wyróżniają się na tle standardowego wnętrza Tesli. Ceny pakietu tuningowego dla Tesli Cybertruck zaczynają się od około 200 tysięcy dolarów, w zależności od wybranych opcji. To zdecydowanie luksusowa modyfikacja, skierowana do osób, które szukają czegoś wyjątkowego i gotowych zapłacić za unikalność. Co o tym myślimy? Modyfikacje zdecydowanie nadają Tesli nowego charakteru. Dzięki agresywnym zmianom w wyglądzie i luksusowym detalom, pojazd staje się jeszcze bardziej przyciągający. Choć cena jest wysoka, dla miłośników motoryzacji i kolekcjonerów jest to inwestycja w unikalny egzemplarz, który wyróżnia się na drodze. Kia wkracza na nowy rynek z modelem Tasman, pierwszym pick-upem w swojej ofercie. Ten nowoczesny pojazd stanowi nie tylko nowość w gamie marki, ale również ma być punktem odniesienia dla przyszłych modeli w tej kategorii. Jak podkreśla producent, Kia Tasman ma stać się synonimem komfortu i funkcjonalności, oferując jednocześnie innowacyjne rozwiązania, które przyciągną zarówno klientów biznesowych, jak i indywidualnych poszukujących pojazdu do użytku prywatnego.
Model zadebiutuje na rynku koreańskim w pierwszej połowie 2025 roku. Kia ambitnie zapowiada, że Tasman to nie tylko kolejny pick-up, ale samochód, który zmieni podejście do tej klasy pojazdów. Zaprojektowany z myślą o różnorodnych zastosowaniach, od aktywności na świeżym powietrzu po potrzeby małych firm, łączy nowoczesne rozwiązania z niezawodną konstrukcją. Mimo futurystycznego wyglądu, Tasman oparty jest na solidnej ramie, wyposażonej w nowoczesne technologie, takie jak kompozytowe tuleje do montażu nadwozia. Jeśli podobają Ci się nasze filmy i chcesz nas wesprzeć, to od teraz możesz postawić nam kawę. To mały gest, a dla nas ogromne wsparcie, które pozwala rozwijać kanał i tworzyć dla Was kolejne materiały. Link znajdziesz w opisie.